Cześć, witam Cię na kolejnej lekcji z serii Excel dla osób początkujących. Na tej lekcji pokażę, w jaki sposób stworzyć wykres oraz jak go edytować. Żeby stworzyć wykres, najpierw musimy mieć dane, na których będziemy bazować. Ja tutaj przygotowałem e, taką krótką tabelę, w której mam wyniki finansowe dla agenta numer jeden i agenta numer dwa w poszczególnych miesiącach e, przez cały rok. No i teraz, żeby stworzyć wizualizację tych danych, czyli nasz wykres, muszę sobie zaznaczyć te dane wraz z nagłówkami. No i przechodzę do zakładki wstawianie. No i tutaj mam grupę wykresy. I teraz mogę sobie wybrać z tych wykresów, które mam tutaj, w tych małych ikonach, albo mogę sobie kliknąć tutaj, a w ten, w prawym dolnym rogu jest taki dodatkowy mały przycisk. Klikam w to, pojawia się okno, w którym w pierwszej zakładce są wykresy polecane przez Excela, to znaczy takie wykresy, które Excel nam poleca na podstawie danych, jakie mamy, z których korzystamy. No a w drugiej zakładce mamy wszystkie wykresy. Ja teraz zrobię wykres kolumnowy grupowy. Klikam OK. No i pojawia się mój wykres. Żeby powiększyć wykres, najprościej jest skorzystać tutaj z tych dodatkowych kółeczek, które pojawiają się na krawędzi naszego wykresu. Czyli chwytam sobie tutaj na, na rogu lewym przyciskiem myszy i powiększam mój wykres. W tym momencie też chciałbym zwrócić uwagę na to, że wykres nie jest częścią, nie jest częścią komórki. Wykres jest obiektem graficznym i jest on na, nazwijmy to, warstwie właśnie graficznej, czyli tak jakby na, leży na, na komórkach. Kilka słów na temat tego, z jakich podstawowych elementów składa się wykres. Czyli tak, na początku na samej górze mamy na pewno tytuł naszego wykresu. Tutaj z lewej strony mamy oś pionową, w której, na której mamy zaznaczone wartości. Mamy oś poziomą, gdzie mamy etykiety naszych danych, naszej serii, czyli po prostu podpisy, w tym przypadku to są nazwy miesięcy. Poniżej mamy legendę. No tutaj mamy nasze kolumny z podziałem na serię danych, czyli agenta jeden i agenta dwa oraz mamy linie siatki, czyli to są te linie tutaj, które odpowiadają konkretnym wartościom na, na osi pionowej. I tak, żeby dodać sobie dodatkowe elementy do wykresu, najprościej jest skorzystać tutaj z tego przycisku, który się pojawia po prawej stronie, ten taki zielony plusik. Klikamy go, rozwija nam się menu, w którym mamy dodatkowe opcje. I te opcje mogą się różnić w zależności od typu wykresu, który sobie stworzyliśmy. Dobra, przejdźmy po kolei, co tutaj możemy sobie dodać. Na pewno mamy osie, czyli tak jak już powiedziałem, oś e, pionowa, oś pozioma.
Mamy tytuły osi. To sobie dodamy. Klikam tutaj, zaznaczam. Pojawiły mi się dodatkowe pola tekstowe dla osi pionowej i osi poziomej. I teraz, żeby coś tutaj wpisać, wpisać jakiś tekst, no to klikam dwukrotnie w tym miejscu. Mogę sobie zaznaczyć cały ten tekst. No i wpisuję tutaj wartości, a tutaj klikam i wpisuję miesiące. Dobra, mamy już e, opisane nasze osie. Teraz znowu wracamy do tego menu. Co jeszcze możemy tutaj dodać? Możemy dodać e, tytuł wykresu, ale to już mamy. Możemy dodać etykiety danych. To sobie dodamy. Etykiety danych to są po prostu takie, wyświetlają nam się w tym miejscu um, wartości, które odpowiadają maksymalnej wartości w danej kolumnie. Tak? Czyli bo widzimy, że, że, że ta kolumna jest powyżej linii pięćdziesiąt tysięcy, ale tak naprawdę no nie wiemy, ile, ile, ile tutaj jest, jaka jest dokładna wartość w tym miejscu, w tej kolumnie. No i tutaj etykieta danych pokazuje nam, jaka tu jest, jaka tu jest dokładna wartość. Jeżeli chodzi o te dodatkowe elementy, które tutaj mamy w tym menu, to jeszcze tutaj pojawia się takie czar-, taka czarna strzałka. Jeżeli w nią klikniemy, rozwija nam się dodatkowe menu, w którym mamy dodatkowe opcje. I tak, dla etykiety danych możemy wybrać, w którym miejscu te etykiety mają się wyświetlać, czyli na przykład na środku każdej kolumny, tutaj koniec wewnętrzny, podstawa wewnętrzna, koniec zewnętrzny, czyli tak jak to było standardowo, objaśnienie danych, czyli pojawiają się takie chmurki. No i na samym dole mamy jeszcze więcej opcji. Jeżeli kliknę więcej opcji, to pojawia mi się tutaj takie a, dodatkowe menu, w którym mam jeszcze a, możliwość na przykład wyboru e, wypełnienia kolorem albo zmiany e, stylu linii dla tych e, prostokątów. Nie będę teraz te, omawiał tutaj tych wszystkich opcji. Zachęcam Cię do wypróbowania e, tych tutaj e, opcji, tych narzędzi, które pojawiają się w tym dodatkowym menu. Ja tutaj wrócę do naszych elementów tabeli. No i tak, no i mamy nasze etykiety danych, to zostawiamy. Jest jeszcze tabela danych. Jeżeli to zaznaczę, to pod naszym wykresem pojawia się taka tabela, w której mamy de facto te same informacje, które dają nam, dają nam etykiety danych. Czyli tutaj też wyświetlają się te dokładne wartości dla konkretnych, dla konkretnych miesięcy, tak? Mamy również słupki błędów. Jeżeli kliknę słupki błędów, a może wy...
To na chwilę e, kryję. Mamy słupki błędów. Pojawiają się tutaj takie dodatkowe linie i, i te linie e, obrazują tak naprawdę, w jakim zakresie e, znajduje się dokładna wartość dla konkretnej kolumny. O co chodzi? Załóżmy, że mamy tutaj jakieś dane, e, na przykład z pomiarów e, suwmiarką lub jakichś pomiarów w laboratorium i zakładamy jakiś, e, jakiś błąd pomiarowy. Na przykład w tym przypadku e, może to być błąd pomiarowy plus minus pięćset złotych. Czyli mamy tutaj wartość sprzedaży, e, taka jest wpisana, ale błąd pomiarowy to jest plus minus pięćset złotych. I właśnie ten zakres, e, który pokazują te nasze tutaj linie, to jest właśnie te plus minus pięćset złotych, czyli nasza rzeczywista wartość mieści się w tym zakresie. I tutaj, gdzie mamy słupki błędów, jeżeli sobie rozwiniemy to dodatkowe menu, mamy jeszcze e, możliwość wyboru, w jaki sposób e, jest obliczany ten, ta dokładność pomiaru, ten nasz e, błąd pomiarowy. Dobra, ukryjemy sobie te słupki błędów, tego nie potrzebujemy. Linie siatki. Linie siatki, czyli tutaj mamy standardowo jest, a, jest ta główna pozioma, czyli tak jak mówiłem, odpowiadająca konkretnym wartościom tutaj na tej osi pionowej, ale możemy sobie dodać też podstawową e, główną pionową, czyli ta będzie odpowiadać tutaj, e, będzie nam oddzielać te e, nazwy miesięcy. No i możemy sobie dodać jeszcze takie pomocnicze, które są słabiej widoczne, ale mamy dodatkowe jeszcze tutaj linie. Co mamy jeszcze? Mamy naszą legendę, czyli to jest tutaj na dole, tak jak powiedziałem. No i mamy jeszcze linię trendu, to sobie zaznaczymy. Jeżeli mamy więcej niż jedną e, serię danych, czyli w tym przypadku mamy dwie serie danych, agent jeden to jest jedna seria danych, agent dwa to jest druga seria danych i chcemy sobie dodać linię trendu, to Excel zapyta nas, na podstawie e, których danych, czyli której serii ma wykreślić nam linię trendu. Wybierzmy sobie agenta jeden, klikamy OK. Linia trendu e, tutaj nam się pojawiła, taka przerywana niebieska, e, i linia trendu obrazuje nam, czy jest to tendencja spadkowa, czy wzrostowa, czy raczej mamy te, te dane są w miarę stabilne. No w tym przypadku widzimy, że mamy tendencję spadkową, czyli fajnie zaczynamy na początku roku. Od stycznia mamy dobre wyniki, ale im dalej, im bliżej końca roku, tym nasze wyniki są coraz słabsze. Ok. To były elementy wykresu, które możemy sobie dodać.
E, teraz pokażę, w jaki sposób e, zmienić, a może nie, a może jeszcze pokażę, w jaki sposób usunąć e, jakieś mm, elementy naszego wykresu. No tak, no najprościej, jeżeli chcemy coś e, usunąć, to wystarczy po prostu tutaj odznaczyć lub możemy na przykład usunąć, jeżeli mamy tutaj, tak jak w tym przypadku mamy nazwy, mamy tytuły naszych osi, możemy po prostu zaznaczyć ten prostokąt, no i kliknąć delete i usuwam. I tak samo mogę tutaj usunąć nazwę osi pionowej, zaznaczyłem, klikam delete i usuwam. Dobra, dodajmy sobie jeszcze tytuł naszego wykresu, czyli klikam raz, zauważ, jak to działa. Klikam raz, zaznaczyłem, teraz klikam drugi raz i a, jestem tak jakby w tym prostokącie. Mogę teraz zaznaczyć ten tekst, który jest i wpisać jakiś nowy, czyli wyniki finansowe. Ok, mamy nasze wyniki finansowe. Teraz zmienimy sobie wygląd naszego wykresu, czyli na przykład dodamy jakieś inne kolory albo e, inne style. Jeżeli chodzi o style predefiniowane, czyli takie, które Excel już ma w sobie wbudowane i które nam oferuje, mamy je tutaj w zakładce projekt wykresu. Tutaj mamy grupę style wykresu. Możemy sobie rozwinąć to, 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 to menu, mamy więcej mm, opcji. No i tutaj możemy sobie coś wybrać, na przykład coś takiego, coś takiego. No jest tu kilka, kilka możliwości. Wybierzmy sobie na przykład ten. Ok, wybrałem sobie ten styl, ale coś mi tutaj nie pasuje, na przykład kolory mi nie pasują i chciałbym sobie teraz zmienić, nie chcę mieć niebieskiego, chcę mieć zielone. Jak to, jak to zrobić? Klikam na któryś z tych e, niebieskich kolumn, zaznaczają mi się wszystkie niebieskie, czyli cała seria. E, no i teraz przechodzę do zakładki formatowanie. Tutaj. No i mam tutaj style kształtów, taką grupę. I tutaj mogę sobie teraz wybrać jakiś inny kolor, wybierając właśnie tutaj to menu wypełnienie kształtu. Rozwijam to. No i tutaj mam inne jakieś dodatkowe mm, kolory. Chcę mieć zielony. Klikam sobie, że zielony. Mogę dodać jeszcze kontur, na przykład żółty. Zmienimy sobie pogrubienie, żeby było bardziej widoczne. Jest bardziej widoczne. I w taki sposób zmieniłem sobie, stworzyłem swój własny styl. Możesz również zmienić kolor pojedynczej kolumny. Żeby to zrobić, znowu klikam sobie w tym przypadku na ten zielono-żółte kolumny i klikam drugi raz na tą kolumnę, którą chcę zmienić, tak? Czyli jedno kliknięcie zaznacza mi całą serię danych, drugie kliknięcie zaznacza mi konkretną, konkretną kolumnę. I tutaj też mogę sobie zmienić kolor. Jednak chcę mieć niebieskie.
Na przykład z czerwonym obramowaniem. I teraz mm, oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś yy, popróbował sobie to tutaj te, te opcje, jakiś stworzył sobie własne style, ale jeżeli e, przesadzisz na przykład z kolorami i chciałbyś wrócić do, do tego początkowego stylu, z którego e, wyszedłeś, no to tutaj właśnie w zakładce formatowanie po lewej stronie jest taka, jest taka, taka opcja, takie narzędzie resetuj, aby dopasować do stylu. Klikamy to. No i nasz wykres e, wraca do tej poprzedniej, e, poprzedniego stanu, czyli do tego mm, stylu, którego sobie, który sobie wybraliśmy wcześniej, czyli ten predefiniowany styl, który oferuje nam Excel. Ok, wracając jeszcze do zakładki projekt wykresu. Tutaj, jeżeli wybierzemy sobie jakiś styl, na przykład ten styl, to tutaj jeszcze mamy coś takiego jak zmień kolory. Jak rozwinę sobie to menu, to zobacz, że tutaj mam pewną grupę kolorów, które według Excela dobrze ze, ze sobą e, współgrają, tak? Czyli może niekoniecznie e, trzeba zmieniać kolory tych poszczególnych, mm, poszczególnych kolumn. Można też skorzystać tutaj z tych grup kolorystycznych, które oferuje nam, nam Excel. Edytując y, wykres i dodając tutaj dodatkowe elementy naszego wykresu, możemy skorzystać również z takich predefiniowanych układów, układów wykresów, to znaczy takie style, w których już są dodatkowe elementy. I one znajdują się tutaj właśnie w zakładce też projekt wykresu. Po lewej stronie mam coś takiego jak szybki układ. Jak sobie rozwinę to menu, to tutaj zobacz, że już są takie ustawienia wykresów, które mają dodatkowe elementy. Tak, na przykład tutaj jest ta tabela na dole, mamy też tytuł osi e, pionowej. Tutaj mamy etykiety naszych danych. Tutaj odstępy między kolumnami są e, zerowe, to znaczy, że te kolumny no, stykają się. Tak, czyli możemy dodać sobie, możemy sobie od razu ustawić jakiś, mm, jakiś układ, jakiś styl naszego wykresu tak, żeby miał te elementy, które są nam potrzebne. Na przykład potrzebujemy tabelę, wybieramy sobie ten układ, który ma już tabelę w sobie. Jeśli stwierdzimy, że ten typ wykresu nie do końca e, odpowiednio obrazuje e, nasze dane, nasze wyniki, możemy zmienić nasz wykres i nie musimy go wcale usuwać.
Tutaj w zakładce projekt wykresu mamy zmień typ wykresu. Klikamy sobie w to okno, wracamy do tego okienka, które już znasz i na przykład teraz chcemy mieć wykres liniowy. No i wybieramy sobie jakiś wykres liniowy, na przykład ten pierwszy. Klikam OK i zobacz, e, zmienił mi się typ wykresu, teraz mam liniowy, ale ten układ i styl został dokładnie taki sam, jak wcześniej sobie ustawiłem. Akurat dla tego e, typu wykresów przydałyby się e, linie siatki, czyli rozwijam sobie to menu, przechodzę do linii siatki i dodamy sobie wszystkie. Zauważ, że tutaj, tak jak wcześniej mówiłem, że te elementy wykresu zależą od tego, jaki typ wykresu mamy. Zobacz, że tutaj jest taka dodatkowa opcja jak słupki, wzrost, spadek. I mogę sobie dodać wizualizację, która pokazuje mi, jakie są różnice pomiędzy serią numer jeden, serią numer dwa, kiedy jest wzrost, a kiedy jest spadek pomiędzy serią numer jeden i serią numer dwa. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Dane na wykresie możemy również filtrować i żeby to zrobić, tutaj skorzystamy sobie z tego, z tych dodatkowych opcji, które pojawiają się po prawej stronie. Tutaj mamy filtry wykresu. Rozwijamy sobie to menu i w tym momencie na przykład mogę sobie odznaczyć tutaj wyniki dla agenta drugiego, czyli na wykresie pojawiają mi się tylko wyniki dla agenta pierwszego. I poza tym mogę w tym przypadku e, mogę odznaczyć sobie, żeby nie wyświetlały mi się wyniki dla jakiegoś konkretnego miesiąca. Zobacz, teraz wyłączyłem e, wyniki dla agenta, numer, agenta drugiego, mam tylko jedną linię wykresu. Wrócę do poprzedniej opcji. I tak, na sam koniec jeszcze tej lekcji e, taka wskazówka dosyć ważna, że e, jeśli tworzysz już wykres, to e, swoje dane, na których bazujesz, najlepiej jest trzymać w tabeli. Jak stworzyć tabelę, to pokazywałem na poprzednich lekcjach. A dlaczego najlepiej jest tworzyć tabelę? No, no dlatego, że e, wtedy nasz wykres aktualizuje się automatycznie. Jak to działa? Zobaczmy tutaj na tym przykładzie. Chcę sobie dodać teraz kolejne dane dla, dla stycznia kolejnego roku. I zobacz, że tutaj już w wykresie pojawił się, pojawiła się nowa, e, nowy punkt na osi poziomej styczeń. Tu teraz sobie wpisuję jakieś dane.
Na przykład takie i mój wykres automatycznie się zaktualizował. Nie muszę już zaznaczać danych na nowo, tylko wpisuję sobie te dane do, do mojej tabeli i wykres już wykreśla, wykreśla te wartości. Natomiast jeśli e, masz potrzebę zmiany zakresu danych, no to wtedy zaznaczasz ten wykres, przechodzisz do zakładki projekt wykresu i tutaj masz opcję zaznacz dane. Pojawia się takie e, okno, w którym możesz wybrać tutaj zakres danych e, wykresu, czyli zaznaczasz sobie całe, cały ten obszar, całą tą tabelę, którą mam zaznaczone, albo możesz tutaj edytować etykietę osi poziomej, czyli nasze kategorie, to jest to tutaj, co się na dole wyświetla, albo wpisy legendy, czyli serię danych, czyli tak jak mówiłem, seria jeden, seria dwa, czyli agent jeden, agent dwa. Zaznaczamy sobie tutaj ten obszar, czyli od komórki D pięć do komórki E dziewiętnaście w tym przypadku. To tyle na tej lekcji. Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś pożytecznego i wykorzystasz te, te informacje w pracy czy w szkole oraz że będziesz oglądał moje kolejne filmy. Dziękuję i pozdrawiam.